Witam Was serdecznie, z tej strony Michał Cichy, a dzisiaj ze mną w wyjątkowej odsłonie, jeszcze chyba w tak ubrani, żeśmy wywiadu nie kręcili, Konrad Karwat po mojej lewicy oraz Krzysiek Radzikowski. Witam panów.
Witam.
Witamy serdecznie.
Panowie, no, jesteśmy na boisku w Bełchatowie obok hali, w której było teraz duże wydarzenie, konwencja Sławomira Mentzena. To był pierwszy raz, jak byliście na takim wydarzeniu?
Dobrze, że powiedziałeś, że konferencja Sławomira Mentzena, bo jesteśmy na boisku ubrani w garniturach. Mógłby ktoś powiedzieć, że to jest jakiś zjazd menadżerów piłkarskich, a tutaj jednak byłych freak fighterów.
Albo patrząc po skórzanej kurtce jakichś gangsterów.
<laughs> No, może tak być, może tak być.
<laughs> Pierwszy raz byliście na takiej konwencji?
Pierwszy raz, powiem ci szczerze, pierwszy raz. Ciekawy byłem, jak to będzie wyglądać. No powiem ci, wiesz, oglądało się to tylko w telewizji, teraz można było siedzieć, oglądać tych ludzi, których na co dzień ogląda się w telewizji. Kurczę, razi jeszcze to słońce. I tak no, tak fajne takie miłe uczucie. No siedzisz obok ludzi, w których na co dzień oglądasz w telewizji, no bo wiadomo, polityka jest codziennie, musi się coś z polityki przewinąć, coś się dzieje, grubo się dzieje ostatnio, nawet śmiesznie się dzieje, ale no, powiem ci, że tak wyjątkowo się człowiek czuł tutaj.
Wiesz, fajnie być częścią tych wszystkich ludzi, przyjść, zobaczyć, posłuchać. No ja uważam, że jeżeli ktoś się nie interesuje polityką, to prędzej czy później polityka zainteresuje się nim, więc warto być na bieżąco, warto śledzić, warto mieć jakieś poglądy, warto się po prostu interesować.
I chyba miło było, jakby zobaczyliście, że politycy z pierwszych stron gazet, jak widzą was, to nie wy podchodzicie po zdjęcie, tylko oni do was.
No jest to na pewno gdzieś, wiadomo też w jakim celu, ale tutaj no ja jestem ideowo, przyjechałem tu po prostu po to, żeby zmienić coś w tym kraju, bo no to, że jesteśmy tutaj, występujemy w internecie, to nie jest całkowity aspekt naszego życia. Przede wszystkim jesteśmy rodzicami, przede wszystkim jesteśmy mężami, jesteśmy też przedsiębiorcami, więc po prostu chcemy się interesować, chcemy wiedzieć, co się dzieje u nas w kraju, no i fajnie byłoby mieć jakiś wpływ na to.
Krzysiu, bo jak ostatnio rozmawialiśmy, notabene na twojej siłowni, to mówiłeś, że Konrad cię namawia na startowanie w wyborach. Teraz widzimy cię na konwencji, więc można powiedzieć, że coś w tą stronę może się ruszyło.
To znaczy, wiesz, ja wtedy też ci powiedziałem, że nie mówię nie, aczkolwiek nie w tym momencie, no teraz, nawet teraz ja żadnych wyborów nie mam, poza prezydenckimi. <laughs> Aczkolwiek, no to tak jak mówię, nie mówię nie, nie mówię tak, nie mówię, że coś tam będzie, nie mówię, że nie będzie, bo nie wiadomo, co życie przyniesie. Życie jest nieprzewidywalne, możesz mieć plany coś na za tydzień, na za 2 tygodnie, a jutro może cię już nie być, także no może to być różnie. Aczkolwiek no Powiem ci tak szczerze, interesuję się tą polityką, bo to jest ciekawy aspekt, tak jak Konrad powiedział, że polityka dotyka każdego, tak? Ja też chciałbym płacić jak najmniejsze podatki, dlatego tutaj jestem. Chciałbym czuć się bezpiecznie w swoim państwie, nie musieć myśleć, czy będzie u nas wojna, czy nie będzie wojna, dlatego też tutaj jestem. No i przede wszystkim chciałbym, żeby moje dzieci miały pewną przyszłość, moja kobieta by czuła się bezpiecznie na ulicach. Dlatego wiesz, no, dlatego tutaj też jestem, no, a tak interesuję się tym, powtarzam, ale czy chciałbym w to wejść, to tak też.
Mając Konrada przy boku, to myślę, że będziesz miał ciężko nie wejść.
<laughs> Członek sztabu, dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo.
Już jest szef sztabu, już się
Szef sztabu, tak.
Szef sztabu wyborczego, wybory
Tak.
7.
2027.
Sołectwo Dobrzyn. <laughs> Idziemy po władzę w mleczarni.
Nie no, słuchaj, no najpierw tak zaczynało od najniższego szczebla, tak?
No,
No tak się startowało w strongmanach w juniorach, później przyszedł czas na eliminację, no to gdzieś, no nie wiem, sołtysem bym nie mógł być, no bo nie mieszkam na wsi, tak? Ale no kurczę, no wiesz, no jakiś tam, nie wiem, radny czy ktoś.
Słuchaj, skoro ministrami zostają ludzie tak niekompetentni, to wydaje mi się, że jak ty byś gdzieś został sołtysem, to nikt by się nie obraził chyba.
Nie, no wiesz, no słuchaj, no na pewno bym był lepszy minister sportu niż obecny Sławek Nitras, no nie, który nie wiem, czy wie, jak wiesz, jak fikołka poprawnie zrobić do przodu, no.
I sportów w ogóle nie znam, bo nie wiem, widzieliście, co mówił, że sport skalał Stadion Narodowy, bo tam się kolanem nosy rozwala.
Ojej. Ty, słuchaj, ty nas zapytałeś, co my tu robimy, to też warto byłoby zapytać ciebie, co ty tu robisz?
Ja oczywiście też wesprzeć kampanię, więc jak was zobaczyłem, a wiedziałem zresztą, że będziecie, to nie będę udawał, że przypadkiem się spotkaliśmy, to pomyślałem, że warto było coś nagrać. A jeśli się dziwicie, czemu taki anturaż, że jesteśmy na tym, po prostu tam leci muzyka, byłaby demonetyzacja, ten materiał by utkwił w czeluściach YouTube'a.
Demonetyzacja to raz, a dwa, nikt by nas nie słyszał, tylko by słychać było, mój jestem kawałek podłogi. <laughs>
Akurat nuta Patryk Kaczmarczyk do niej często wychodzi na KSW i mi się z nim kojarzy.
Tak, ale powiem wam, że wyjście polityków na przemówienie to niczym wyjście do walki. Gdzieś tam ludzie stoją, standing ovation, klaszczą, wszyscy krzyczą.
To było to.
No już czuć te emocje w powietrzu naprawdę duże.
To ja wychodziłem do walki w koszalnie krócej niż oni wychodzili do tej mównicy, <laughs> więc można powiedzieć, że wyjście było i z muzyką też.
No, powiem ci tak, obserwując tutaj poszczególne postacie, chyba największy showman, Konrad Berkowicz.
Konrad widać, czuje ten luz, to jest, wiesz, jak mówią, że polscy chłopcy nie mają luzu, to <laughs> Konrad Berkowicz go ma. Panowie,
I to Konrad jest bez pomocy Ryśka Wilka. <laughs>
To już jako szef sztabu nie trzeba było tego dodawać. <laughs>
musisz go poinstruować.
Ale słuchajcie, i tak chwała mu za to, że chłop wyszedł, nie powiedział, że były problemy z mikrofonem, że miał podźwięk, to tamto.
PR-owo poustawiać.
Przyznał się w internecie, się przyznał, chwała mu za to. Zrobił źle, wie, że zrobił źle i powiedział wszystkim, zrobiłem źle i kurczę, nie powinno się tak robić, a nie tak jak co niektórzy. Panowie, był podźwięk, było to, było tamto, takie owijanie, tak, choroby filipińskie, takie owijanie.
Choroby filipińskie.
Pomroczność jasna.
Pomroczność jasna.
Dokładnie, takie owijanie w bawełnę. No zrobiłem źle i koniec, no.
Nie, no to też jest prawda, że tutaj trzeba oddać, że umie się przyznać do błędu, a to jest bardzo dużo. To jest bardzo, bardzo dużo.
Ale to właśnie, panowie, czy to nie jest kuriozalne, że to był pierwszy polityk, który się przyznał, że naprawdę był pod wpływem alkoholu, bo zawsze wymyślali właśnie pomroczności, pogłosy, choroby filipińskie, no tego było setki sytuacji, no Charków, jak Kwaśniewski się
Choroby filipińskie. A przecież też by mógł pojechać, a
No to...
przewracał.
przecież też by mógł pojechać na jakiś posterunek policji, tam coś ktoś by dmuchnął albo zagadać, papier by dostał na 00 i by wstawił na Facebooka, byłem słaby, no.
Zagadać, tak.
No przecież można było, można było.
Tak. Nie, oczywiście już były takie przypadki, znam, nie wiem, czy to było w polityce, ale
No to, znaczy to pokazuje moim zdaniem też szacunek do wyborców, że pan Wilk nie uważa, że są idiotami i wmówiłby im chorobę filipińską, czy tam jakąś, tak jak powiedziałeś, pomroczność jasną.
Dokładnie.
<laughs> Czy cokolwiek zgoła innego.
były tam z łydkami nawet mieli problem.
Tak, z łydkami są problemy.
<laughs> Kontuzję łydek.
Albo by powiedział, że lewa noga go bolała, dlatego się chwiał.
Albo, no słuchaj, tematycznie mógł powiedzieć na przykład, że wczoraj był na sparingach, no i dostał w błędnik, no i dzisiaj po prostu gdzieś mu się to wszystko w głowie kręci i przez to cała ta sytuacja.
Nie no, trzeba mieć, słuchaj, zrobię źle, trzeba mieć jaja, żeby się przyznać i tyle. No i pan Wilk ma takie jaja i to pokazuje tylko, że wiesz, że jest prawdomówny.
I niedawno byliście w Sejmie na zaproszenie chyba Krzyśka Rzońcy. Jak wam się podobało?
Pytasz o aspekt wizualny, czy...
O, może ogólnie, możesz wizualnie powiedzieć, a później
<laughs>
Wizualnie pięknie.
Aspekt wizualny, ja nawet byłem zaskoczony, że jest to, że sala obrad jest tak mała, bo w telewizji wydaje się to znacznie, znacznie większe.
pogadamy o czymś.
Fantastyczna stołówka sejmowa, bardzo, bardzo dobre jedzenie tutaj.
Ale byłeś w stołówce czy w restauracji? Bo są dwa różne miejsca.
Byliśmy w restauracji sejmowej.
A tam, gdzie były śniadania, czyli to jest...
Ale pobieraliście sobie jedzenie na tacki, czy dostawaliście?
Na tacki, na tacki.
Nie, pobieraj.
Czyli na stołówce byliście, no?
Ale na restauracji byliśmy z kolei później.
Ale na restauracji byliśmy z kolei później, zamawialiśmy
Byliśmy tu i tu.
No, no wszystko było.
obiadek i powiem wam szczerze, drodzy widzowie, że tanio, dobrze i dużo.
Tak, <laughs> jak to zresztą można między seriami sprawdzić, bo nagrywaliśmy z tego odcinek.
Ja bym chciał, aby takie ceny były w każdej polskiej restauracji.
Pytanie właśnie, czemu nie pójdziemy wzorem Sejmu i tak to nie wygląda.
Tą drogą. Dokładnie.
A umówmy się, że podejrzewam, że chłopaków łatwiej ubrać niż nakarmić. <laughs> Więc by się te ceny przydały.
No, śniadanko, powiem ci, śniadanko za tą cenę i kładziesz ile chcesz, to możesz siedzieć oporowo.
Dodajmy za tą cenę w centrum Warszawy. <laughs>
No tak, trzeba przyznać, że ceny są bardzo dobre. Panowie, i na koniec zapytam, trochę też pytałem was ostatnio, ale tak kwestii podsumowania. Wy jako, można powiedzieć też influencerzy, osoby publiczne, nie baliście się pokazać, jakie macie poglądy polityczne, bo ja jak wystartowałem w wyborach w 2023 roku, to wiedziałem, z czym to się wiąże i wiem, że miałem na przykład problem trochę z reklamodawcami, bo mówili, że się angażuję politycznie, no to oni nie chcą, bo się boją hejtu.
Ja ci powiem, jakbym ci teraz powiedział, że się nie bałem, no to bym cię skłamał, no bo to jest normalne, że wiesz, że no, dużo ludzi też podejrzewa, że nie wiem, jakieś pieniądze za to dostaliśmy, że my to robimy, nie wiem, z jakiegoś polecenia. Ja powiem i powtórzę to jeszcze raz, w politykę ja się nie mieszam, startował raczej nie będę, chociaż jak Krzysztof powiedział, nigdy nie mów nigdy, ale tutaj czysto ideowo. Przede wszystkim jeszcze raz to powtórzę, jesteśmy przedsiębiorcami, mężami, ojcami, no i chcemy mieć wpływ jakikolwiek na ten kraj, co tu się będzie dalej działo, no bo w tym kraju żyją nasze dzieci.
Krzysztofie, w kwestii podsumowania, ty miałeś podobnie jak Konrad?
Znaczy ja, wiesz co, ja powiem ci tak, ja nie będę tutaj też ściemniał, powiem tak, na początku była taka obawa, bo co ludzie powiedzą, tak? Ale później to też Konrad mi mówił, no nie, bo co kto powie i tak dalej. Ale doszło do nas coś takiego, że nie można mieć obawy za swoje poglądy. Przecież my nikogo tym nie zmuszamy do tego, my nikomu nic nie nakazujemy. Każdy po prostu, ile ludzi, tyle poglądów. Jeśli mi coś smakuje w restauracji, nie musi drugiej osobie smakować, ale my też nikogo nie krytykujemy za to, kto jak uważa. My mamy swoje poglądy, a ty miej swoje. Ja nie będę się z nikim o tym kłócił.
To, co powiedział Krzysztof o tym jedzeniu, to właśnie, to nie jest żadna kryptoreklama kanału Między Seriami, ale to jest idealny przykład. Tak samo jak my jeździmy po restauracjach, nigdy nie powiemy, że jest coś niedobre, niezjadliwe, bo każdy ma inny gust i tak samo ja uważam, że o polityce można rozmawiać normalnie, usiąść, pogadać, jeżeli masz nawet inne poglądy. Stary, ja mam wielu kumpli, którzy są lewakami, hatfu, <laughs> ale siedzimy przy stole, rozmawiamy, no bo stary, no...
Kultura i szacunek.
No to będziecie się bić?
Możemy się nie zgadzać, możemy się nie zgadzać, ale szukajmy tego konsensusu, szukajmy tej prawdy. Skoro słuchaj, ja wolę rozmawiać z kimś, kto ma odmienne poglądy ode mnie, ale ma jakieś swoje zdanie, niż człowiekiem, który to zdanie co chwila zmienia, bo skoro ktoś ma jakieś wiarę w coś, do czegoś dąży, to znaczy, że no, ma jakieś przekonania i chce żeby ten kraj był po prostu, pchać go do przodu. Możemy się nie zgadzać, ale rozmawiajmy.
Przede wszystkim kultura i szacunek do drugiej osoby. Masz inne poglądy, miej. Mi tym krzywdy nie robisz.
Rozmawiajmy na argumenty przede wszystkim i rozmawiajmy na ważne tematy, no bo tak jak wiesz, przed gdzieś tym prymem, który teraz wiedzie Konfederacja, nikt nie rozmawia o podatkach, bo zawsze są wyrzucane tematy sporne, ideologiczne. Aborcja, co myślisz o homoseksualistach i tak dalej. No to są takie pytania, na które no, nasze społeczeństwo się zawsze będzie spierało, ale podejrzewam, że 90% z nas chce płacić niższe podatki i chce żyć w bezpiecznym przede wszystkim kraju.
No właśnie, wracając do aborcji, tak tutaj Konrad wspomniał, ja na przykład ciekawy jestem, co ludzie teraz odpowiedzą mi na to pytanie. Kiedy PiS był u władzy, były te różne marsze, tak? Aborcja, to, tamto, te pioruny i tak dalej, i tak dalej. Doszli ci ludzie, którzy wtedy o tym mówili do władzy. I dlaczego się nic nie zmieniło?
Znaczy mnie coś bardziej męczy niż to, co powiedziałeś, bo ci ludzie krzyczeli, że oni są obrońcami kobiet, że chcą dobra dla tych kobiet.
Ale nic się nie zmieniło.
I ci sami ludzie, którzy krzyczeli o tym, że kobiety są dla nich najważniejsze, że to jest ich pierwszy punkt programu, to dlaczego teraz nie martwią się o te kobiety i wpuszczają imigrantów? To mnie zastanawia.
Słuchaj,
Znaczy wpuszczają imigrantów, ale nic w tamtej kwestii nie zrobili, tak? No to po co było tyle krzyku? O co było tyle krzyku, tyle marszów, tyle wszystkiego, skoro nikt dalej nic nie zrobił, a jak tylko znowu coś wychodzi takiego szczególnego dla naszego kraju, to znowu jest wyciągany ten temat.
Żeby zasłonić oczy.
moja żona, jak słyszy, że feministka mówi, że jest jej reprezentantką, to parska takim złowieszczym śmiechem, bo dla niej to nie jest żadna reprezentantka.
Znowu mój szwagier ma takie ciekawe powiedzenie, że feminizm kończy się wtedy, kiedy trzeba wnieść szafę na trzecie piętro.
A wy na pewno wniesiecie. <laughs> A dobra.
Ale dobrego obiadu za to nie ugotujemy, więc to wszystko ma.
Panowie, bo już się robi trochę zimno, wasze partnerki <laughs> też czekają, więc dziękuję wam bardzo i myślę, że jeszcze kiedyś Nagramy o polityce.
Jak jeszcze trochę tam dłużej za kamerą postoją, to będziesz mógł nagrać przemoc wobec mężczyzn w polskiej rodzinie.
I się okaże, że to one nas biją.
Ale powiem wam szczerze, że za długo też tu nie postoimy, bo ja to głodny jestem.
Tak.
<laughs>
To będzie jeszcze gorzej.
To też, tak.
Dobra, dziękujemy.
Dziękujemy, na razie.
Dzięki, na razie.
Jeśli podobał Wam się materiał, to zostawcie suba, dzwonek i łapkę w górę. Dzięki wielkie i do zobaczenia.